Gdzieś już widziałem nawet, że nie wiem, czy to możesz samemu ustawić, czy ściągnąć, ale można zrobić już też takiego a la potato moda. O, wszystko na S+ mam, czat, patrzcie. A, nie zdążyliście. Na tej karcie wszystko mam na S+ z Wiktorem. A co do moda, to możesz ściągnąć takiego potato moda na PC, albo to samemu ustawić, że bardzo słaba jakość jest, nie? I bez problemu wtedy wszystko działa. O, nowe rzeczy, new stuff, new stuff. Dobre połączenie, chyba. 50 MS-ów. O tak, to jest ten string śmierci, sam go robiłem w Tekkenie 7. <laughs> Dobra, pierwszy Dragunow, na którego gram, który coś tam czai. Ja pierdolę. To dopiero jedna runda, ale już wiem, o co chodzi z tym Dragunowem. Czemu ludzie tak marudzą? Bo on ma nagle przejścia do grabów po wszystkim. Okej. Aha, no nie, no dobra. Splitowany ten Dragunow, czat. What? Co on jakieś combo movie robi, czy co jest grane? Jak mu to weszło fajnie. Coś czuję, że Dragunowy, czat, będą... Że będą Dragunowy dobre w tej części, nie? Na ciebie gram, Dames, to ty? Naprawdę? Ja, aha. No jak można mieć znowu takie szczęście? O co tu chodzi, ej? He. No oczywiście, że to kurwa po wszystkim ma graba. <laughs> Oczywiście, że po wszystkim ma graba. Ja pierdykam. Jaki Dragunow jest sick. No ciężko się gra. Nie wiem, o co chodzi, nie? Mocne są te nowe rzeczy od Draga. Wszędzie przewaga, przynajmniej tak to wygląda. Potem wszędzie ma przejścia do grabów. Przecież jak on mnie raz złapał, dwa razy mnie złapał, tak? To jakiś turbo juggla mi zrobił w ogóle z przejściem, z rozwaleniem podłogi jej. Jakaś masakra trochę.
No nic. Ten zbagowany grab. Ja robię w ogóle Wiktorem więcej zwykłych grabów niż tych 1 plus 2. Bo one są ciężej wyrywalne teraz, nie? Ciężko się wyrwać teraz na to. Okej. Nice. Dobra, zużył hita. No nie! Zrobiłem ładniutko mida, a tu dupa. Aj. A, chyba nie miałem hita już.
Fight.
Ale bejcik. Ciekawe. Dobra, na plus, let's go. Ja też mam running dwójkę. Też mam running dwójkę.
Fight.
Dodałeś mnie, Dames, a to Lorenz, to ty? Okej. Dobra, trzeba tak robić przecież. Boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Aj, wyrwałem się, wyrywałem się. Patrzcie, jakie to jest mocne na tej mapie. I on ma bokiem kontynuację juggla. Normalnie full, wszystko robi. I źle wstałem.
Final round. Fight.
Jakoś tak jest, Bazyliszek, no, że masz mniej klatek na wyrwanie się po prostu, tak. Nice, mamy to 1-1.
You win.
Załóż to zagramy, czy online rankedy. Zaraz się zwijam, Dames, wiesz? Zaraz się zwijam. Także już dzisiaj nie gram żadnych tam player meczyków. Przy takim zawodniku pozostaje odłożyć pada. No mocny jest ziomek, no. Walka o awans, czat. Walka o awans. Na czerwone rangi z takim koksem.
Round one. Fight.
Kto pierwszy wciśnie trigger? On wcisnął. Let's go. Boom, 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 boom. Boom. Dobra, bezpieczna ściana. Nice. Kutas.
Ajajaj, to jest launcher teraz! Widziałem bazyliszek, jasne. Po gierce zaakceptuję. Mamy to! Dobra. Walka o czerwone rangi, let's go. A, dwie ręce, parówko. Dobra, splitowany grab. Bu. Aj. Nie trafi. Oj, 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 ale błąd, ale błąd, ale błąd. Szybko zareagował, nice. Nope. Też zrobił guarda. Bum, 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 bum. Czy Twitch ma reklamy? Właśnie mi skoczyła. Tak, no ma ogólnie, dlatego się kupuje suby na Twitchu. <laughs> Ajajaj, myślałem, że mogę się wbić. Znowu ma to, patrzcie, jakie on ma w ogóle mocne kombosy po tym grabie na tej mapie. To tak faworyzuje tego draga ta mapa. Że to jest serio niepojęte. Nope. No też zrobił guarda, co za ziomek. Mamy to, czat! Mamy to, czerwone rangi, let's go!
Ainsi se brise le lien qui unissait nos destins.
Garyu. I mega mocny Dragunow rozwalony na czerwone rangi. To był taki boss. Strażnik czerwonych rang to był. <laughs> Czyli 20 tysięcy punktów jest na czerwoną, okej.